Dobry. Witajcie w kolejnych rozważaniach. Dzisiaj temat rozczarowań. Skąd się biorą rozczarowania? Otóż moim zdaniem nasze rozczarowanie w życiu bierze się z naszych oczekiwań. Czyli stawiamy oczekiwania wobec innych ludzi, wobec sytuacji, wobec tego, co powinno, a co nie powinno się wydarzyć, a dzieje się coś innego. Czyli wyobrażenie o świecie, o zachowaniach innych ludzi nie spotkało się z rzeczywistością. I stąd bierze się rozczarowanie. Jak tego unikać? Ciężko powiedzieć. <laughs> Trzeba się nauczyć nie mieć oczekiwań, ale to nie jest wcale takie proste. Trzeba się po prostu skupić na tym <clears throat> i tylko na tym, na co mamy realny wpływ. Czyli dać z siebie to, co możemy i to, co jest zgodne z nami i z naszym sumieniem, z naszym sercem. Dać to danej sytuacji, światu, drugiej osobie, ale jednocześnie nauczyć się niczego nie oczekiwać w zamian, bo tylko wtedy możemy uniknąć rozczarowań. Czyli dajemy, co się da, nie oczekujemy niczego. Wtedy rozczarowania mogą nawet przestać istnieć. Ale to długa droga i nie taka prosta. Pozdro.